Pozwólcie Państwo, że przytoczę punkt szesnasty właśnie rezolucji Parlamentu Europejskiego z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Punkt piętnasty mówi wprost o tarczy Wschód, natomiast punkt szesnasty jest dla nas jako Podlasian, Polek i Polaków szczególnie istotny. Apeluję o podjęcie natychmiastowych działań w celu zwiększenia bezpieczeństwa i obrony północno-wschodniej granicy Unii Europejskiej z Rosją i Białorusią poprzez ustanowienie kompleksowej i odpornej linii obrony na lądzie, w powietrzu i na morzu na potrzeby przeciwdziałania zagrożeniom wojskowym i hybrydowym. Szanowni Państwo, obserwujemy już od kilku lat tak naprawdę wojnę hybrydową pomiędzy Polską, Rosją a Białorusią na, na granicy polsko-białoruskiej, w której to bez, z którą to bezpośrednio graniczymy jako region podlaski. A tym zadaję pytanie, jak politycy PiSu mogli nie przyjąć takiego stanowiska i takiej rezolucji? Jeżeli ktoś jest przeciw takiej rezolucji, to można go również zapytać, czy chce, żeby Polska jako kraj samodzielnie walczyła na granicy wschodniej, żeby to polski podatnik wyłącznie finansował uzbrojenie granicy wschodniej. Od lat jako Platforma Obywatelska zabiegamy również o te kwestie, żeby zaangażować środowiska międzynarodowe w finansowanie wschodniej granicy i teraz po latach pracy i dużym dyplomatycznym wysiłku udaje się to osiągnąć, a posłowie PiSu są przeciwko. Mam nadzieję, że radni Prawa i Sprawiedliwości, którzy są w Sejmiku Województwa Podlaskiego, pójdą po rozum do głowy i poprą nasze stanowisko. Dziękuję bardzo.